Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nagrywam kolejny odcinek z gry Evolve Stage 2. Prawdopodobnie jest to pierwszy odcinek, który wrzucam, mimo że nagrałem parę wcześniej, ale to były raczej takie dla siebie. Możliwe, że jakiś wcześniej, że jakiś z poprzednich też wrzucę. Jeszcze nie wiem. Ale podejrzewam, że ten będzie pierwszy. Albo nie. Tak, wiem, gadam głupoty. Ale czasem mi się zdarza. O nie, arena, nie chcę grać na arenie. Arena, nie lubię. Nie mam pojęcia, czy można gdzieś ustalić, że chcę tylko hunty robić, czy nie można, czy ja po prostu jestem taki głupi, czy jak. Ale nie lubię grać na arenie. Tak. Nie, nie lubię. Zazwyczaj po prostu szybko się tu umiera.
Oh nice, good healer, thanks.
Nie mam pojęcia, co to było. Let's go, Sunny. Jeszcze pewnie potworem będzie Behemoth, to możemy się od razu poddać. Jak będzie Rat, to... Wrat. Right. Wrath. Nie wiem, jak się to czyta, naprawdę. Nie mam pojęcia. Upiór, wiecie, taki z takimi dwoma wielkimi takimi kosami zamiast rąk. Albo nie wiecie, albo jak wiecie, to ja nie wiem, czy wiecie.
You have a good team, it's very nice. Yeah.
Nie, serio, nie mam pojęcia, co to jest. Markow.
Thanks.
Tak. Dobra, potwór, dawaj. Chcę grać, chcę zacząć grę, grać. Dawaj, potwór, chodź. Wybieraj się szybciej. Bierz tego Behemota, zabij nas. Z Goliatem moglibyśmy mieć szansę.
Fuck off.
O, to będzie słabo. Na arenie zawsze wygrywają potwory. Prawie zawsze.
Za wyjątkiem pewnych wyjątków, gdzie wyjątkiem jest wyjątek tego, że potworem gra noob. Albo jest to Wrath, tudzież Goliat. I cała reszta po prostu wygrywa tak o. I już, i wygrane. Ale najgorszy chyba jest Behemoth. Rozwala wszystkie jak leci. Nie lubię. Będę za każdym razem narzekał. Nie lubię.
Battle 1.
Don't go easy.
Ready. Fight!
Blitzer prowling around here.
Nice work, Trapper!
No more shield!
Drone out.
Lightning! Got you! Open fire!
I will place mine.
Thanks!
Suck on this! Tracking dart ready.
That's it! We're through its armor! Keep going! Lightning! Healing field is online!
You keep that up. Don't be stingy.
Mine's ready.
Suck on this! Okay, that's the stuff. All right, feeling better already.
I'm ready!
Healing field ready! Drone 424 out!
Tak jak mówiłem, czasami potworem gra nubek.
Suck it!
Thunder!
It's stuck! Fire!
Nie mamy dobrego molotowa.
Hunters win!
<laughs> It's so easy. Fuck off.
Nie, serio, koleś, co jest z tobą nie tak? Czemu tu jest 4? Gdzie jest piąty? Gdzie poszedł piąty? Kto jest piąty? Dlaczego go nie ma?
Battle 2. Ready. Fight!
Gdzie on? Gdzie on idzie?
Yeah! Suck on this! I'm on the dark gun! It's stuck! Fire!
You just die!
Come on!
Oh my God, Hunter's winning! Healing field's ready.
Zeus speaks!
Fuck!
Hunter down.
Fuck! Lightning, for fuck's sake, move!
Everybody fight near the cute little drone.
Anybody! Help!
Medic! You earn your pay!
Anybody! Help! Can't do shit like this!
Zabij go.
Anybody! Help!
Shield is gone!
Healing field's ready.
Get me up!
Whoa, super awesome. Thank you.
The monster's right here! Somebody help me up!
Chodzę.
Get me up!
Healing field's ready.
Okej, wygraliśmy.
Hunters win.
Nie, nie napiszę. Albo napiszę. Potwór tak słabi, ale...
Thanks, Archael.
Dobra. I to był w takim razie kolejny odcinek. 5 minut. No. W takim razie trzymajcie się wszyscy i do następnego. Cześć.